Dzień dobry, witajcie. Dziś przed wami brytyjski krążownik 10 tieru dostępny za stal w zbrojowni. Wczoraj wpadła ciekawa bitwa, więc tada, postanowiłem ją nagrać, bo coś tu się będzie działo i to całkiem ciekawie, a bitwa w sumie do najłatwiejszych nie będzie należała, a fajna siadła, więc w sumie czemu nie. Oczywiście dorzucę gdzieś tam pod koniec przy podsumowaniu kapitana, więc jeżeli ktoś się zastanawia, ewentualnie zadobył go niedawno, no to będzie wiedział, jak obecnie nim pływałem i będzie wiedział mniej więcej, jak go zrobić. A flanka nie jest łatwa, bo mamy puszujące Napoli i tam jest gdzieś dalej Uszakow, Yamato, Alzacja, więc w zasadzie dla mnie takim najlepszym celem byłaby Alzacja. I tutaj zaczyna się dziać magia, bo mamy pierwsze podpalenie z dodatkowej, dodatkowo OP, nerfić, bo <laughs> zaczął pierwszy pożar, no ale fajnie Napoli popełnia błąd, idzie mi ładnie burtą, więc trzeba to wykorzystać. Pomimo tego, że już wiem, że się zaświecę, to i tak postanowiłem jeszcze plumknąć, bo on był tak obrócony, że nie byłby w stanie mi nic zrobić, no ale i tak już się schował za wyspą, więc udało się nie przyjąć jakoś zbyt wiele, coś tam z dodatkowej na siebie cisnąłem. Jeżeli chodzi o sam krążownik, to cóż, tak pokrótce, zapraszam do recenzji, bo jest zrobiona, a tak serio, to oczywiście jest to ciekawa jednoosobowa armia, jeżeli lubicie lekkie krążowniki brytyjskie, no to myślę, że ten okręt też wam się spodoba. Jest radar, jest dym, jest naprawka, chociaż naprawka bieda. To nie jest ta sama naprawka, co jest dostępna na Minotaurze, to możemy maksymalnie tak niecałe 7000 naprawić. To się da lekko odczuć, no ale mamy hydro, wszystkiego po trochu jest, więc idzie coś tam tym postrzelać. Na to, na co trzeba zwrócić uwagę i ponarzekać, to bardzo słabe kąty wychyłu wież, zwłaszcza do tyłu. Bardzo słabo się te przednie do tyłu odwracają. No mamy tylko apeki, więc tutaj sobie nie popalicie, no chyba że dodatkową. Na przykład teraz wpadł już drugi pożar, więc dodatkowa OP ewidentnie. No proszę was, 16 trafień i 2 pożary, no to wiecie, to są chyba 113, które mają <laughs> bardzo naprawdę słaby procent na podpale, więc nieźle wpadło tutaj na tym Napoli. No i proszę bardzo, radzimy sobie Napoli, który jest jednym z lepszych krążowników, porobione przez jakiegoś bieda lekkiego krążownika, który nie należy do zbyt popularnych. Oczywiście jest to żart, bo Napoli jest o wiele mocniejszy, tylko w tym przypadku kolega zagrał po prostu beznadziejnie, więc był łatwy do porobienia. Także jeżeli się zastanawiacie, czy się nim zainteresować, to najpierw sprawdźcie sobie trochę lekkie krążowniki brytyjskie, bo tu jednak trzeba się już umieć wypozycjonować, troszkę przycelować, bo to te apeki jednak trochę wymagają. No ale w każdym razie udało się porobić Napoli, mamy stratę 3 do 3, z czego u nas oczywiście pierwsze dwa to są niszczyciele, bo jak żeby inaczej. Mam klasyczne dwie Montany z tyłu, które jedna nie dość, że stoi na respie, to druga właśnie już jest za respem. Niestety Montany nie po to zapłacili za ten zasięg, żeby pływać blisko, prawda? Więc dużo jest takich Montan, które sobie tam gdzieś tam pływają ostatnio trochę dalej. Na kapie jest Kunming, który jakiś bardzo groźny nie jest, przynajmniej dla mnie, dopóki <laughs> pracuje mi hydro, to raczej torpedy są do wyminięcia. Yamato będzie ciężko ustrzelić, jeżeli będzie się dobrze ustawiał. Alzacja jest dla mnie bardzo fajnym celem, bo w Alzację te apeki wchodzą bardzo fajnie. Alzacja jest właśnie ten główny pancerz, no to są tam głównie 32 mm, które przechodzą, w nie wchodzi ładnie i dopiero później jest tam coś grubszego.
No i niestety jest też Uszakow, który dla mnie jest okropnie złym celem, bo nie dość, że jego kaliber robi mi bardzo duże kuku, w sumie to samo co Yamato. To do tego jeszcze ma całą masę hapeków i no i nie oszukujmy się, jest całkiem mocno opancerzony, więc jeżeli też się dobrze ustawi, no to chwilę mi zejdzie ze zdrapywania jego paska hapeków, no ale tak powiem, nie uprzedzajmy faktów, zobaczymy, jak się bitwa rozkręci. W tym momencie zależało mi trochę podpłynąć. Początkowo myślałem, żeby sobie podpłynąć gdzieś tu, zadymić się i obijać te pancerniki, ale później zauważyłem, że Yamagiri cały czas zamiast płynąć sobie na szeroko i starać się robić jakieś obrażenia, to cały czas próbuję walczyć o kapa, więc postanowiłem zmienić swoje plany i wesprzeć go na tym kapie po to, żeby w końcu go zrobić i jakieś punkciki zacząć robić, bo niestety zaczynamy powoli przegrywać. Więc aby to zmienić, trzeba się pozbyć stąd niszczyciela. No i druga ważna sprawa, że jeżeli pozbędę się Kunminga, to może te moje trzy pancerniki, które aktualnie są trzema ostatnimi okrętami za mną, może nabiorą trochę odwagi i kto wie, może podejdą trochę bliżej. No i uprzedził moje fakty Yamagiri, bo wcześniej zaczął już świecić tego Kunminga. Tu się trochę zastanawiałem, jak szybko rozpocząć swoją zabawę artyleryjską, ale na szczęście te pancerniki są na tyle daleko, a Kunming się zadymił, więc nie będzie mnie widać. Mogę chwilę za friko do niego postrzelać. Fajna salwa poszła, udało się go dobić. Na szczęście Yamagiri tam za dużo hapeków nie straciło. Pozbyliśmy się tutaj niszczyciela, więc teraz Yamagiri sobie spokojnie weźmie kapę i będzie mógł zacząć polować na te pancerniki. Tutaj chwilę poczekałem na tyle, żeby ten Uszakow zniknął. Niestety źle przycelowałem. No i niestety spadnie to tam, gdzie nie chciałem, czyli na wieżę, więc ogólnie będą braki przebić oraz rykoszety niestety. No i teraz cóż, trzeba sobie znaleźć odpowiednią miejscówkę i zacząć obijać te pancerniki. Nie wiem tylko, gdzie jest Alzacja, więc też tak chwilę się zastanawiam, tu w lewo, może w prawo, bo mi w końcu wypłynie mi na twarz i zrobi się nieprzyjemnie. Trzeba by tu coś wykombinować. W każdym razie pozbyliśmy się Kunminga i co zrobił Montany? Jeszcze bardziej się zaczęło odwracać. Niestety Marbolasek gdzieś tam nie wyminął torped i Kunming zdobył tylko draśnięcie, gdzieś tam zostawiając za sobą torpedy. Mam gdzieś jeszcze w starcie ewentualnego Buffalo, w razie czego. Ale myślę, że jakby to tutaj rozegrać, to w tym momencie nie ma tutaj nic, co by mnie mogło outspotować. Nie ma żadnego niszczyciela podwodniaka, więc jeżeli tylko dowiem się, gdzie jest Alzacja, to mogę sobie w miarę kontrolować to, żeby nie było w stanie te pancerniki mnie wyświecić, a dobrze się ustawiać, więc jestem na, że tak powiem, dream pozycji, bo mogę sam dyktować troszkę warunki według mnie. No właśnie nie ma, to się odwróciło. Muszę się tylko dowiedzieć, gdzie jest Alzacja, żeby żyć tutaj spokojnie na tej flance i móc się gdzieś tam ustawić. No ale 56 tysięcy, więc delikatnie w sumie Napoli, trochę Kunminga kliknięte. Więc na razie się tak naprawdę nic w tej bitwie nie wydarzyło ciekawego. No może poza tym Napoli, które spuszowało i dostało w ciry. Można powiedzieć, że to było ciekawe. O, no i jest Alzacja, już wiem mniej więcej, na czym stoję. Zaczynamy się obracać. A, no i w sumie to, na co można ponarzekać jeszcze w tym okręcie, no to obrót wież, bo on też trochę mu zajmuje, zanim się obkręci. Trochę tam czasu tego mija.
No ale jak już się obkręci, to nawet fajnie tutaj ten DPM robi robotę. Fajnie to wchodzi, zwłaszcza jeżeli przeciwnik współpracuje i zaczyna nam pokazywać trochę większe elementy swojego pancerza, no to te apeki zaczynają fajnie. Zresztą widzieliście, ładna salwa za 9,5 tysiąca w Napoli lekkim krążownikiem. To jest bardzo fajna salwa, nie oszukujmy się. Cóż, Yamato na wykończeniu, trzeba się na nim skupić, bo jeszcze zaraz wyciągnie naprawkę jakąś z kieszeni i zacznie się naprawiać, a Yamato bardzo groźny przeciwnik. W zasadzie każdy z tych pancerników jest dla mnie bardzo groźny, bo każdy z nich może mnie tak naprawdę na salwę ściągnąć, ale na razie się udaje trochę dobrać pozycję. Gdzieś tam dwie torpedy Uszakowa wciągnięte. Szkoda, że Uszakowa, bo Uszakow ma dosyć mocną obronę przeciwtorpedową, w Alzacji byłoby więcej, no ale dwie torpedy w celu to zawsze dwie torpedy w celu, kto wie, może tam nawet trochę popracowałoby jakieś tam uszkodzenie, nie, to R-kę puścił. No cóż, Yamato na moim koncie, trzeci frag zrobiony, mamy Alzację Uszakowa jeszcze po tej stronie. Tutaj fajnie szły te torpedy, ale zaraz zobaczycie, o, tutaj też Uszakow burtą prawie 7000, więc fajnie to z tego krążownika wchodzi. Jeżeli ta bitwa was przekona do zagrania, do wzięcia go za stal, albo dopiero co go wzięliście, to dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze odczucia, bo myślę, że tutaj będzie różnie, bo to nie jest okręt, który podejdzie każdemu. No i tak, to jest sytuacja, w której muszę się zacząć wycofywać, bo Alzacja zaczyna puszować i pewnie tutaj bym się wyświecił. Tu w tym momencie zrobiłem klasyczne odwracam się, to mnie nie zobaczą. Jak na nich nie będę patrzył, to mnie nie zobaczą. Na szczęście Alzacja z Uszakowem się tam spiknęli, przez co Alzacja mnie nie dogoniła w tym momencie, więc bo tu ona by mnie dogoniła spokojnie i mogłaby mnie spokojnie tu wyświecić i troszkę poprzeszkadzać, ale na szczęście chłopaki postanowili się pomiciać. Niestety to zepsuło moje torpedowanie, bo najprawdopodobniej Uszakow wciągnąłby jakieś torpedy, gdyby nie ta Alzacja, więc niestety torpedowanie się zepsuło. Stówka przekroczona. Mamy dwa pancerniki po tej stronie i w zasadzie tylko te dwa pancerniki zostały tutaj jeszcze do sfarmienia. Druga strona sobie tam trochę radzi, trochę nie. Nie jest wcale ostatecznie tak źle, nawet tam mały rym mi wyszedł. No i ogólnie to chciałem pochwalić tą bitwę, bo w końcu jakaś wyrównana bitwa, bo zarówno punktowo, jak i okrętowo jest to w miarę fajnie się to rozkręca, nie jest to jednostronne sprzątanie. Natomiast zdecydowanie nie chciałbym pochwalić tych dwóch Montan, które oczywiście są już praktycznie na drugiej stronie mapy, zostawiły tą stronę i nara, bawcie się. Więc ja postanowiłem ustawić obronę Częstochowy i zacząć bronić tego kapa, bo gdybym się też stąd zwinął, to najprawdopodobniej jeden z tych dwóch pancerników po prostu zabrałby go i tyle by było z punktów. No ale tak, w końcu się odłączyli, postanowili się podzielić, jest Uszakow, jest Alzacja, dostałem spota, więc gdzieś tam pierwsze salwy i właśnie się dowiedziałem, że Alzacja nie dość, że jest zrobiona pod dodatkową, to jeszcze gra na hajkach. To jest małe spełnienie marzeń, gdy gracie lekkim krążownikiem, gdy widzicie pancernik, który gra na hajkach, pod warunkiem, że nie jest to Conqueror albo Thunderer, bo one na hajkach mają na tyle peny, że w niektórych lekkich krążownikach i tak są w stanie cytadele wrzucić. Więc to jest bardzo ważna, bardzo ważna uwaga, ale jeżeli widzicie taką Alzację 380, które są na hajkach, no to możecie sobie spokojnie z nią pobawić i powymieniać się trochę mięsem, bo ona tymi hajkami za wiele wam nie zrobi, do tego macie naprawkę.
Do tego jeszcze jest gdzieś tam gościu sobie z dodatkowej, a ze względu na to, że chcę poużywać tej dodatkowej, chcę sobie postrzelać tą dodatkową, no to oczywiście pokazuję mi pełną burtę, więc nie zostaje mi nic innego jak wykorzystać DPM na tych apekach i zacząć mu robić kiszkę na pancerzu. Na szczęście Uszakow się gdzieś tam odwrócił, więc nie jest dla mnie aktualnie jakimś tam wyzwaniem, w ogóle się mną nie interesuje, dopiero gdzieś tam później zacznie być większym problemem, ale ja sobie po kolei tutaj plumką. Do tego Alzacja idzie pięknie po sznurku, więc torpedy sobie płyną, płyną, płyną i zaraz się spotkają trochę bliżej. Dobrze to ułatwi, trochę mi to ułatwi, że tak powiem, robotę z Alzacją. Dwie torpedy to zawsze sporo uszkodzeń i będę miał już Alzację z bani, nie będę się musiał rozglądać, gdzie jest Uszakow. Dwie torpedy w celu, plus dwa zalania, co ciekawe. No, także zaczynamy dobijać tą Alzację, chociaż ona się naprawia, więc jeszcze chwilę popływa, do tego zbliża się oczywiście do krańca mapy, co utrudni trochę celowanie. I więc no, trzeba trochę skorygować. Niestety Uszakow dołączył do bitwy i na moje nieszczęście Alzacja przełączyła się na apeki. I to już nie jest takie hop siup. Alzacja plus połączenie salwy z Uszakowa i w zasadzie tyle bitwy granej i dopiero teraz dostaję obrażenia i od razu ponad połowa hapeków mi spadła. Więc niestety trzeba było się schować w dymie. Wykorzystałem to, że oba pancerniki strzeliły, więc na pewno będę je widział. Frag numer 4. No i został mi Uszakow. I został mi jeden frag do Krakena. Fajnie byłoby go zrobić, tylko kurczę, jak Uszakow będzie ustawiony do mnie pełnym frontem, to będzie mega ciężko go skasować. Ale widzę, że Buffalo się tu zbliża, więc zostanę sobie tu w dymie jeszcze. Mam ponad minutę w sobie, prawie półtorej minuty dymu. Mogę sobie tu postać, bo Buffalo prędzej czy później jak Uszakow wyjdzie, o właśnie to go zaświeci. Więc będę mógł sobie go punktować z tego dymu. 54 tysiące na Uszakowie jest sporo. Plus do tego jeszcze może zaraz wyciągnąć naprawkę. Na moją głupotę trochę za bardzo się rozpędziłem, a trochę ten krążownik potrzebuje miejsca na wyhamowanie. Niestety musiałem sobie zrobić chwilę przerwy w strzelaniu, bo mógł mnie wyświecić. Na szczęście w miarę jest daleko, więc fajnie te apeki spadają od góry. Jest szansa coś mu tam konkretniejszego zrobić. A w zasadzie w tym momencie spełnił moje marzenie i pokazał mi burtę. Dostaję teraz ładnie po nadbudowach ode mnie, więc jest szansa na tego upragnionego Krakena. Na całe szczęście Buffalo też wali do niego z apeków i chyba sobie wyliczył, że Buffalo może mu zrobić trochę więcej. Na jego nieszczęście źle sobie wyliczył, bo moje apeki zrobią mu sporo więcej na pokładzie. Ładnie 3 koła, zostało 200 i jest Krakenik zabezpieczony. Ładnie tu pancerniki posprzątane. W sumie Alzacja, Yamato i Uszakow, do tego Kunming i kto to? A, Napoli jeszcze było na początku, więc 5 pięknych fragów, 205 tysięcy zrobione. W tej bitwie już niestety nie zdążę dopłynąć do czegoś ciekawego, więc przejdziemy sobie do podsumowania. A podsumowanie prezentuje się następująco: Krakenik, 5 fragów, 494 trafienia, 4 torpedy, 3 zalania, 2 podpalenia dodatkowe z 17 Trafień, więc dodatkowo OP 205 zrobione. Jestem jak na tak lekkim krążownikiem przy takim losowaniu. Yamagiri tutaj fajnie udało nam się współpracować trochę przy tym kapie, więc fajnie po dwa, prawie po 2400 bazowego zrobione. Rozkład uszkodzeń to 154 z głównej, 43 z torped, 990 z dodatkowej, 92 wystrzelenia, 17 trafień, no i 300 <laughs> z pożarów, 3000 z zalań, 880 wytankowane. No 5 okrętów było na flance, 5 okrętów zatopionych. Na Alzacji w sumie wyszło najwięcej, bo pięknie gość zasuwał burtą. No i jeszcze ewentualnie ekonomia na czysto 711 tysięcy, był w sumie zielony buścik i trochę hajsu tutaj w miarę wpadło. Cóż, dziękuję wam pięknie za obejrzenie bitewki, jak zawsze zapraszam na inne i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hejo, pa pa!